Cześć kochani, tu SimMess. Chciałam Was od razu z góry bardzo przeprosić za jakość dźwięku w tym odcinku, ale nie zorientowałam się, że odłączył mi się mikrofon i nagrywało się yy, zwykłym mikrofonem z laptopa, więc yy, strasznie ciężko mi było tutaj odszumić, wy, wiecie, ustawić ten dźwięk, więc może być kiepsko. Mam nadzieję, że nie będzie tragicznie i że mi to wybaczycie. A teraz zapraszam Was już do oglądania.
Cześć kochani, tu SimMess, witam Was po raz kolejny u Borejków i jesteśmy sobie u Adriana i Beaty. Jak widzieliście na ostatniej cutscence, trochę nam się tutaj dzieje. No i zobaczymy, czy będą z tego dzieci. Na razie nie wiem, nie wiem, ale zobaczymy, kto wie. No dobrze, ja ich chyba obudzę i skoczymy sobie w takim razie do tej winiarni, tak jak planowaliśmy, bo to już jest ten dzień, trzeba się do niej będzie wybrać. Wstawajcie, wstawajcie, wstawajcie i... i... No i moi kochani, jesteśmy, tak jak mówiłam, w winiarni, o której Wam wspominałam. Tutaj widzę nasze pieski już tu są, to jest właściciel winiarni, więc może go przywitajmy. Beatko, przywitaj tego eleganckiego sima. Tak, tutaj jak widzicie znajdują się ruiny, które nasi bohaterowie chcieliby zwiedzić. No a tutaj widzimy właśnie całą winiarnię. Jest to obiekt ściągnięty z galerii. Moja droga, może wiesz co? Chodź tutaj, zapukaj do drzwi. O, widzę, że Tomek Strzelecki już tutaj się bawi w grillowanie. Taki ten grill trochę nowoczesny jak na czasy, w których jesteśmy, ale dobra, już nie będę... Wiecie, usunęłam takie najbardziej nowoczesne rzeczy typu telewizory i jakieś takie współczesne samochody, które tu stały, ale generalnie nie bawiłam się, bo jestem bardzo ograniczona czasowo. Kochana, dlaczego ty będziesz pukać do szopy? A dobra, w sumie wszystko jedno. <laughs> Możesz pukać do szopy. E, nie ma sprawy. Widzę, że weszłaś do tej szopy, tak? No, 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 ładna szopa, powiem ci. Powiem ci, ładna szopa, Beata, naprawdę. E, sam budyneczek też jest super. Widzę, że nasi znajomi tutaj już są. O, ty nie znasz, nie znasz Smugi? A możesz w sumie go nie znać. Beata zresztą, Beata chyba go zapomniała? Nie, bo coś tam ostatnio miałam takiego, że znowu się pozapominali ci simowie. Strasznie, to jest irytujące. Kto tu jeszcze? Yy... O, jesteś! Zapomniałaś go, czy go pamiętasz? Zapomniałaś, to weź go przywitaj. Dawno się nie widzieliście, więc przywitaj wszystkich tutaj swoich znajomych. No zobaczcie, jak pięknie to jest pomyślane i urządzone. To chyba już na górze nic nie ma, nie? Nie ma, ale jak to winiarnia, no tutaj są, zobaczcie, winogrona posadzone, wszystko, wszystko jest.
A tutaj mamy taki, zobaczcie, tutaj do przechowywania wina, do degustacji. Bardzo fajne miejsce, bardzo mi się podoba. Louis, a co ty taki chodzisz, taki rozebrany? O, coś jest chyba gorąco. <laughs> Jest chyba gorąco i Louis ma taki strój ustawiony na gorącą pogodę. I króliczek, ojejku, dzień dobry panie króliczku. Mam nadzieję, że Tomasza wszyscy pamiętacie. Pamiętacie. Tomek, też byś się mógł jakoś tak sensowniej może trochę um, ubrać, co? Będę ich znowu wszystkich przebierać. Ach, ci simowie. Marzy mi się mod, który y, będzie... W sumie nie wiem, co robił. Wiecie, żeby na przykład móc ustalić sobie jakąś grupę strojów, które mogą być używane przez simów, wyłącznie jedną grupę strojów i żeby oni się nie przebierali w inne. To by było mega super fajne. O, tu się pani zajmuje barem. To poczekajcie, ja zaraz sobie tutaj ich wszystkich zawołam, żeby przyszli i napili się trochę tego wina. No, trzeba zdegustować, skoro jesteśmy w winiarni. No dobra, zawołałam ich tutaj wszystkich, zaraz sobie zamówimy jakieś dobre winko. Poprosimy, żeby nam pani nalała czegoś dobrego. Beatko, czerwone. Adrian, ty zamów dla wszystkich, bo zrobiłam cię szefem grupy. <laughs> Um, zamów drinka dla grupy. No i też sobie weźmiemy może to właśnie czerwone. O, idzie smuga, wszyscy w komplecie, wszyscy są, tylko dzieciaki gdzieś, kurczę, wybyły i, i gadają i zobacz, nie, nie wiem, gdzie, oni, gdzie one poszły. No nic, zobaczymy. Dowiemy się pewnie później. Louis, Louis, mógłbyś naprawdę koszulę zamówić. <laughs> Zamówić, założyć. Mógłbyś, Louis, koszulę założyć, a nie tutaj świecisz torsem. No okej, moja kochana, może weź tutaj Adriana. Okaż mu czułość. O, dobry pomysł. Okaż Adrianowi czułość. Wszyscy są trochę spięci i trochę nieswoi, bo jest bardzo gorąco dzisiaj. Fajnie się tak znowu spotkać wszyscy razem, co? Dawno się z nimi nie widziałaś, Beatko, prawda? Myślę, że będziemy się za jakiś czas wybierać z powrotem na nasze wyspy, na nasze Sulani. Tak sobie myślę, że wiecie, skończą tutaj wyprawę po Francji, skończą odkopywać te różne rzeczy i będzie trzeba się wybrać po prostu z powrotem, trochę odpocząć, zebrać siły, zbadać to, co udało się znaleźć. Porozmawiaj o aktualnej pogodzie. Tak, słuchajcie, pogoda to jest dobry temat do narzekania. Jak jest za gorąco, to się narzeka, że jest za gorąco, jak jest za zimno, to że jest za zimno, a jak pada, to na to, że pada.
Boże, znowu pożar? Ile będziemy mieć tych pożarów? Słuchajcie, skończyłam rozgrywkę w tym domu na pożarze i zaczynam rozgrywkę w tym domu na pożarze, bo tak. E, chyba się tu spalimy. Chyba będzie mały disaster po prostu w tym domu. Albo Tosia zostanie y, tym y, strażakiem. <laughs> Bo Tosia robi się w te klocki coraz lepsza. Rozgniewana panna młoda. Co może być straszniejszego niż najmroczniejsze symfonie Mozarta? Panna młoda, która nie dostała tego, czego chce. Albo przynajmniej panna młoda, która wrzeszczy. A że Paweł nie przygotował składanki utworów muzyki klasycznej na przyjęcia weselne. Paweł może przeprosić za domniemanie na niedopatrzenie albo zwrócić pannie młodej uwagę, że to ona zapomniała dostarczyć listy utworów. Paweł, zwalaj winę na nią. Chcemy, żeby Pawłowi kiepsko szło w pracy. Paweł ma szczęście i panna młoda rozładowuje gniew na młodym mężu. <laughs> Jak się okazuje, to on miał wysłać listę utworów. Ups! Pan młody zostaje chwilowo wybawiony z opresji, bo przybył fotograf, który zabrał jego żonę na zdjęcia. Na krótko będzie spokój. Okej, miałeś szczęście, Pawełku. Miałeś szczęście. A w ogóle jak ci tam idzie? A ty musisz napisać cztery utwory, a żeby dostać awans, to nawet w sumie niewiele ci brakuje. Okej. Okay. Nie wiem, dlaczego nie chcą do nas przyjść rachunki, aby się przydały. Postanowiłam jednak, że Tosia wybierze się z dziewczynkami tutaj znowu do e, odwiedzonego już przez nas wcześniej ogrodu botanicznego i dziewczynki spotkały tutaj jakiegoś e, Miłego, młodego dżentelmena. <laughs> Postanowiłam znaleźć im kogoś znajomego, więc chodź tutaj, wygłupiajcie się, pogadajcie sobie trochę. Um, nie, no. O, możecie poprosić tak, poproś o wspólne spędzanie y, czasu. O, to, Cześka tutaj widzę już, <laughs> już zaczyna się droczyć. E, tak. <laughs> A ty chyba nie masz coś humoru. No nie mów mi, że się będziecie nie lubić. E, wiecie co? Dodam ich do grupy. E, czy ty masz siostrę w grupie? Nie masz siostry w grupie. Tam weźcie, czekajcie. E, zaraz zrobimy z was wszystkich grupy. Ojej, widzę, że tam się coś baguje. E, to, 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 działania. Dodaj go do grupy. Masz ich w grupie? Rozumiem, że teraz będziecie się wszyscy razem tutaj ładnie, wspólnie bawić, tak? E, narzekaj na problemy. A, no właśnie, bo wy pożar mieliście, to możesz mu opowiedzieć, jak to twoja mama dzielnie y, walczyła z pożarem. Y, czy wy możecie się tutaj jakoś wspólnie pobawić? Nie wiem, poznaj go. Moja siostra jest odważniejsza jednak, mimo wszystko. A możesz opowiedzieć niewiarygodną historię, znowu nawiązując do tego pożaru. Zabawne. Brykaj, cytuj, jest poważny. Okej, nawet nie wiem, jaki ten chłopak ma, jakie ma cechy. Ale już pewnie zauważyliście, że nie jest to przypadkowe dziecko, jest to Marian Burak, syn <clears throat> e, tak, syn Ruperta. Nie żeby oni się tutaj jakoś, wiecie, umawiali na tajne, potajemne spotkania, nie, absolutnie nic z tych rzeczy. Przypadkowo tak się akurat złożyło, że się tutaj spotkali. Pomóż naprawić złe relacje, możesz? A nie, nie, nie masz tutaj nikogo. Myślałam, że może z twoim mężem, ale nie. No dobrze. Yy, nie, żadnego całowania. <laughs> I nie ma tutaj czego sprzątać, nie wiem, co oni tak cały czas. Możesz się poentuzjazmować nowymi y, albumami, nowymi twojego męża. No, o, poplotkuj, y, poplotkuj, porozmawiaj z nim. Y, ty, Rupert, może powinieneś coś powiedzieć o tym, jak martwisz się jednak y, działaniami y, jej męża. No nic, zostawię ich tutaj, bo prawdę mówiąc bardziej mnie teraz interesują ich dzieci. Y, o, obserwuj niebo. Mogą dzieci obserwować niebo, ale a, szkoda, że nie mogą razem. Y, gdzie ty, chłopcze, idziesz? Co? Może wy moglibyście jakoś tutaj wspólnie czas spędzić? Czekajcie, czy mi się zdaje, czy tu jest jakieś miejsce dla dzieciaków do spędzania wspólnego czasu? Fajnie by było, jakby coś było. O, jest! O, słuchajcie, no to chodźcie tutaj. O nie, czy wy już po prostu, już, już zaczynacie flirtować? Czy ja tu widziałam serduszko jakieś? No widziałam, oczywiście, że widziałam, bo wy nie jesteście w stanie.
Wy nie jesteście w stanie się jednak od siebie odczepić, co? Tośka, Tośka. Okej, Czesia, widzę, bawi się w piratów. Tutaj y, nasza... O, dzieciaki, reszta dzieciaków już leci, a Paweł właśnie wrócił z pracy, więc y, obawiam się, że e, musimy się powoli zbierać. Bawicie się? Tak, tutaj jesteśmy rozbawieni. Chodź, baw się w piratów razem. E, chciałabym, żeby dziewczynki mimo wszystko zaprzyjaźniły się z synem e, Ruperta. Porozmawiaj z nim o ulubionym zwierzęciu, żartuj o smarkach. Najśmieszniejszy żart świata. Czesława rozdaje cięte riposty na prawo i lewo i czuje się niepokonana. Czy można powiedzieć, że lubi komedię? Tak, spoko, lubi. Tak, a Paweł wrócił z pracy i czy ja dobrze widziałam, że Paweł dostał awans? Tak, dostał awans. No gratuluję, Pawełku. Wiecie co, może sobie usiądźcie tutaj razem, co? Chodźcie, usiądźcie sobie na balkonie i trochę sobie rodzinnie porozmawiajcie, bo e, w sumie to jesteście taką rodziną trochę, mm, która mało ze sobą spędza czasu, więc może fajnie by było, żebyście właśnie troszeczkę sobie tutaj e, wspólnie pobyli, pogadali. Co? Opowiedzcie ojcu o swoim dniu, jak wam minął dzień. E, porozmawiaj, popraw tacie humor, zapytaj tatę, jak minął dzień. Będziecie się teraz przesiadać. Och, Paweł, no właśnie, tak mało czasu spędzasz z córkami. A teraz, teraz cię wzięło na przytulaski. No miło, a żonę też byś mógł przytulić. Pochwal ją, o, pochwal ją szczerze, zapytaj ją, jaki jej minął dzień. No oczywiście tutaj Tośka raczej nie powie Pawłowi, że spotkała Ruperta. Ale może Tosiu zapytaj go o pieniądze, wiesz, czy, czy przypadkiem nie macie jakichś problemów finansowych, co? Zapytaj go, jak tam mu dzień minął. W sumie to mogłabyś też, nie wiem, pogratulować go, pogratulować mu awansu, no bo jednak awans dostał, więc chyba by wypadało. O właśnie, może obejmij go po prostu czule. Powiedz, że bardzo się cieszysz z jego sukcesów. Tutaj widzę, Czesia ma coś ważnego, <laughs> coś ważnego do powiedzenia i wydaje się być trochę zdenerwowana, zirytowana. Ciekawe swoją drogą. A, mamy pochmurną pogodę i sobie narzekasz tutaj. No dobrze. W ogóle dziewczynki są spięte. Teraz się zrobiło zimno, a przed chwilą było, słuchajcie, gorąco. Jakieś takie duże zmiany e, zachodzą pogodowe. O, chodź, pobłagaj ojca o nowe zabawki. Może coś ci fajnego kupi. Mamy trochę kasy, bo dostał premię, więc wypadałoby może, żebyś coś fajnego kupił żonie i córkom, co? Dobra, widzę, że wszystkim jest zimno, więc będę ich, i zresztą jest bardzo późno, będę ich kładła spać, a my się przeniesiemy być może powoli do innej rodziny już.
Mm, mamy wczesny poranek, ale widzę, że oni już się tutaj zebrali, powstawali. Nie wiem, czy ich nie przenieść do tej dolnej sypialni rodziców. Zastanawiam się nad tym. Ojej, kochanie! O Boże, jaki biedny piesek! Weź tu, kochana, chodź tu, zapytaj go, co się stało. O Boże, on się boi, to... Tak się boi kominka piesio, biedny. O bocik kochany. No, możesz go jakoś uspokoić? Poznaj go. Możesz go uspokoić albo jakoś ten... Weź go przytul w takim razie. Czy ty możesz tutaj podejść, kochanie? Czy jeszcze nie masz takich umiejętności? Masz! Super, to podejdź. Ta mama akurat zdąży zrobić to śniadanie. Teraz zobaczymy, czy mamy tutaj jakieś rośliny, ale to chyba jeszcze jest za wcześnie. Ojej, za to na pewno nie jest za wcześnie, żeby wyczyścić stodołę, więc mój drogi, proszę cię bardzo, chodź tu stodołę, oborę. Nieważne. Posprzątaj. I czy mi się zdaje, czy pies znowu wszedł w szkodę i teraz znowu jest brudny i czy możemy mu kazać coś zrobić przyjazne? Pochwal, daj, wygłoś kazanie o jedzeniu śmieci, dokładnie właśnie tak. To zrób, żeby nie zjadał kurom żarcia, a ty, mój drogi, możesz jeszcze kurczakom bo zrzucić karmę kilkakrotnie, żeby miały. No i zbierz jajka. A mieliśmy małego kurczaczka, nie wiem gdzie on jest, a jest mały kurczaczek, jest, dobrze. Ty nie jesteś głodny, to nawet dobrze, że nie jesteś głodny, to będziesz tutaj ciężko pracował. Ogrodnik do nas przyjdzie, mam nadzieję, więc ja cię zaraz po prostu wyślę do pracy, żebyś tworzył. A jak tam w ogóle wygląda sytuacja? Hmm, mamy jakieś bakłażany, jakieś inne rzeczy. No dobrze. I czy możemy tą no, roślinę użytkową zebrać? Arbuz. Czy ten arbuz może jeszcze być większy? Czy one są już takie, jak, czy one mogą być jeszcze fajniejsze? Bo wydaje mi się całkiem spoko, ale nie wiem. Oj, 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 bo zaraz tu będzie disaster. Gdzie ty jesteś, moja kochana? Każ mu się załatwić. Krowę jeszcze pewnie trzeba wydoić, co? O Jezu, wydoić i wyczyścić. To jest tyle roboty. Wyczyść ją i wydój. I uzupełnij karmę. Ja nie, słuchajcie, przy takiej... <laughs> Świetne miejsce, Abbott. Genialne. Po prostu przy, przy tylu obowiązkach to ja nie mam czasu z nimi nic robić, tylko cały czas oni się zajmują krową, albo kurczakami, albo dzieckiem. Dramat. Albo psem, który tutaj po prostu cały czas widzę, będzie chodził brudny. No ale no dobra, okej. Nie będę, nie będę go myła na razie. Niech sobie będzie brudny. Krowa też się co chwila brudzi. Dramat! Straszne jest takie na, na wsi życie. Ja jestem typowym mieszczuchem, więc wiecie. Mój drogi, i żeby było śmieszniej, chodź tu napraw. A, bo tu uciekł. A, o nie!
No, a ty, maluszku, co robisz? Co to takiego? Dobrze, obserwujesz sobie. A chciałbyś pewnie z kimś się pobawić i porozmawiać. Mm-hmm. Myślenie, komunikacja, korzystanie z nocnika. Korzystanie z nocnika trzeba ci rozwinąć, kochanie. No i to myślenie też by się w sumie przydało, więc tutaj może, nie wiem, popytaj, co to takiego, co to takiego. O, widzę, że znowu narozrabiałeś. Chodź, skorzystaj z nocnika, kochanie. Jeszcze sobie tutaj. Mamy nowy poziom myślenia. Super. Boże, czemu jesteś smutna? No przecież piesek już wrócił. A bot. A bot już tu, już tu jest. Już tu jest i jest strasznie zapchlony, więc zaraz będziemy się musieli tutaj nim zająć. Uspokój zwierzaka imieniem Abot. No i wykąp. Och, kojące przytulenie, no za chwilę. Będziemy go kojąco tulić, jak już będzie czysty. Ty mu czytasz, a on, aha. Okej. W porządku. No dobrze, tak też może być. No, tata już ci poczyta teraz bajeczkę. Już się nie martw, że masz mało uwagi. Tata się tobą zajmie. No, jak słodko. Nie wiem, czy mu nie powinnam fryzury zmienić. Co myślicie? Pociesz w sprawie zaginionego zwierzaka i może się z nim pobaw po prostu, albo, nie wiem, opieka nad małymi dziećmi. Może jakieś fiszki, co? Poucz go podstawowych potrzeb troszeczkę. Będzie miał uwagę zaspokojoną. No, już dosyć tego smutkowania, pies wrócił, musisz go wykąpać. No, zabawa przy fiszkach też ci rośnie, super, bardzo się cieszę. Swoją drogą to ciekawe. Dzieci są takie strasznie wkurzone po tych fiszkach, a zabawa im przy nich rośnie. Takie nielogiczne trochę, ale okej. No i ona też już jest zmęczona. Miałeś pójść pracować, a ty się dzieckiem zajmujesz. No dobra, trudno. Później sobie jeszcze trochę popracujesz. Może wygracie i będziecie bogaci. I nie będzie problemu. Ja chciałam, żeby ona porobiła weki, a ona już jest tak zmęczona, że chyba z tych weków nic nam nie wyjdzie. No nic, zrobimy jakieś wekowanie. Sos pomidorowy, grzyby w słoiku, dżem truskawkowy, a poróbmy może sos pomidorowy. E, ty, mój drogi, myślę, że tych fiszek już chyba wystarczy, chociaż wiesz co, skończ. Zrób tak do końca te fiszki. Zaraz zobaczę, czy nam tu coś nie wyrosło do zebrania. A, czekajcie, bo ja miałam ziemniaki, które zebrałam tutaj u, u teścia. A, i te ziemniaki trzeba posadzić. Koniecznie. E, więc mój drogi, chodź tu proszę cię i zasiej ziemniaki, a te, które tu mam, to wsadzę tam do lodówki. Może one nam się do czegoś przydadzą. Gotowanie jest wyborne. Okej, tak, może być, spoko, nie ma problemu. Chyba zrobię y, im tą piwnicę, gdzie będziemy mogli te weki przechowywać. E, ty, mój drogi, wyrzuć. Żona ci poszła spać bardzo wcześnie, no ale zmęczyła się, biedna. Ty, kochany, też jesteś, widzę, śpiący. Czy ty się możesz tutaj zdrzemnąć? O, zdrzemnij się na fotelu bujanym. Bardzo spoko.
Piesio też się zdrzemnęło, widzę. No to ty teraz masz czas, żeby popracować trochę, widzę. Posadziłeś te ziemniaki? Nie, tak, ale trzeba jeszcze podlać. I zrób mebel, stół do jadalni. No, mamy drugi poziom ogrodnictwa. No dobrze. Mógłbyś już osiągnąć ten kolejny, dziewiąty poziom, ale jeszcze mu trochę brakuje. Jeszcze troszkę porobimy stołów. <laughs> Zamiast wanien. Ściągałam ten mod do robienia innych rzeczy, ale coś mi tu nie do końca działało, więc go wykasowałam. Zbliża się dziewiętnasta, więc myślę, że małego tutaj powoli będziemy kładli spać. Mój drogi, weź tutaj napełnij miskę dla Abota. A ty widzę też zdrzemnęłaś się, ale nadal jesteś zmęczona, więc może weźmiemy tutaj, położymy Gustawa spać. No dobrze, dzień nam się kończy, wszyscy są tutaj zmęczeni, więc ja bym chciała jeszcze, żebyście we dwoje postarali się o kolejnego dziedziusia. Więc to sobie zrobimy. <laughs> I znowu zapytam Was, na kogo stawiacie, u której rodziny pojawi się nowe dziecko. Czy u Zuzi i Przemka, czy u Beaty i Adriana. Bo szanse są i tu, i tu. No i moi kochani, wpadliśmy sobie tutaj jeszcze do Tomka Góreckiego i jego żony Ewy i jego dzieci. <laughs> Mamy bliźnięta po raz kolejny. No więc, mój drogi, widzę, że bliźnięta się tutaj w ogóle bardzo rozpłakały, więc chodź tu, pomożesz trochę żonie. Nakarm jednego z butelki, a ty tutaj chodź i nakarm drugiego. Mamy dziewczynkę i mamy chłopca. Dziewczynka to Łucja, a chłopiec to Przemek. Gra mi nagrała, nagrała, gra mi nazwała. Łucję zostawię, bo imię mi się podoba, a Przemka zmienię tylko w momencie, jak już dzieciaki będą małymi dziećmi. Zrobimy sobie, myślę, w przyszłym odcinku tutaj takie jakieś urodzinki może właśnie tych maluchów. Zaprosimy Zuzię, Przemka, rodziców i zrobimy po prostu sobie tutaj no, jakieś, jakieś takie małe przyjątko, tak sobie myślę, że może to jest dobry pomysł, dobry plan. Pogawosz i pokołysz tutaj jeszcze. A ty, Ewciu, może to samo, rozmawiaj, przytul i pokołysz synka. Jest środek nocy, więc ja ich położę spać, ale jeszcze zanim ich położę spać, to chodź tu, mój drogi, obejmij jeszcze żonę czule i romantyczne, postaraj się o dziecko. I tak, każę im się postarać o dziecko, bo lubię utrudniać moim simom życie. E, tyle wam powiem. Ten dom jest trochę za mały na więcej dzieci, więc nie wiem, być może będzie trzeba go im rozbudować, zobaczymy, zastanowię się jeszcze nad tym. E, A zobaczymy się rano. Nasi simowie już tutaj widzę wstali, widzę, że ktoś nawet kontynu-, znaczy zaczął grillować. Właściwie w sumie spoko. Możesz, mój drogi, kontynuować tutaj grillowanie. Ja chciałam, żebyś ty sobie posadziła tą różę tutaj, więc zasiej to od razu. Dzieciaczki tam na razie w miarę dobrze się czują. Okej, to sobie zjecie właśnie te, tą, ten, ten grillowany obiad. Boże, jak ja się dzisiaj wysłowić nie mogę. Podlewać nie trzeba, bo pada, jest okej. Ja bym chciała znaleźć dla Tomka pracę. I tak się zastanawiałam, no jakby w jego przypadku, ponieważ on jest miłośnikiem zwierząt, przyjacielem zwierząt, czy tam jak zwał, tak zwał, najlepiej by pewnie było, zawołaj na posiłek, najlepiej by pewnie było, żeby on został weterynarzem i to by mi najbardziej pasowało, ale jakby no ja nie gram za bardzo tą rodziną i grać nią tak, wiecie, jak na przykład gram z Zuzią czy Beatą i tak dalej, raczej chyba nie będę często grała, więc nie ma sensu chyba robić z niego weterynarza i tutaj budować mu kliniki i tak dalej. Poza tym jego brat poszedł do wojska, więc wydaje mi się, że on po prostu pójdzie w ślady ojca i też zostanie biznesmenem. Więc tak sobie tutaj po prostu zróbmy, że on znajdzie sobie pracę i zostanie biznesmenem. Dlaczego ty, moja droga, jesz tam gdzieś w kuchni bez męża? No dobra, w sumie rozsądnie, ale okej. Okay. Naukowiec, co to jest w ogóle? O! Służbą możesz zostać. A, wiecie, bo... A, czekajcie, bo słuchajcie, bo ja mm, ściągnęłam jakieś y, takie zajęcia, tylko widzę tutaj ścieżki kariery, to jest wszystko jakoś niepoopowiadane, znaczy niepoopisywane i o, ale to jest coś związanego z końmi? Jakiś hodowca czy coś? A słuchajcie, spróbuję. Wezmę mu to. Tomasz pracuje teraz jako, no właśnie, kurczę, to jest niepoopisywane. Coś z tą karierą jest... Y, nie tak. Achieve level handiness skill, fitness skill. Ja muszę jej przetłumaczać te kariery. Nie wiem, to jest... To było chyba coś z hodowlą, czy z czymś. A dobra, miej sobie tą pracę. Nie wiem, będę miała chwilę, to spróbuję to ogarnąć i sprawdzić, co tu powinno być. Ojejku, jejku, tak, karmić, przewijać. No, roboty jest przy tych dzieciakach. Tutaj widzę, że ty nie potrzebujesz przewinięcia, ale tutaj mamy disaster, więc zmień brudną pieluszkę. I co? I sama musisz skorzystać, bo zaraz też będzie disaster numer dwa. Ciekawe, czy jest w ciąży. Tak na marginesie. W zasadzie po prostu gdzie wchodzę, to mam młode małżeństwo, no i oni wszyscy się starają o dzieci. Za chwileczkę tutaj nam się po prostu zespami cała masa toddlerków w dziesięcioleciach. Ale w sumie trzeba, czym, trzeba mieć czym grać, trzeba mieć kolejne pokolenie. Bo to jest, moi drodzy, pokolenie trzecie. To jest pokolenie trzecie, tysiąc dziewięćset dziesiąty. I oni są y, bliźniacy, Ewa, y, to jest, y, to jest to pokolenie. Przemek i Zuzia to jest jeszcze pokolenie drugie. No ale oni y, są najmłodsi, więc oni się tutaj nam wpisują teraz w całą tą sytuację, ale Jakby tak spojrzeć na drzewo genealogiczne, o, to tu mamy pokolenie trzecie. To jest pokolenie pierwsze, Paulina Borejko i jej mąż Waldemar, to jest pokolenie drugie, a tu mamy piękne pokolenie trzecie i pokolenie czwarte. No, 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 zobaczymy, co będzie dalej. Dobrze, moi drodzy, yy, ja się z wami żegnam. Myślę, że będę kończyć teraz ten odcinek, tak pewnie wyszedł już strasznie długi. Mam nadzieję jednak, że wam się podobał. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Yy, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to oczywiście zapraszam do subskrybowania. I życzę wam miłego simowania. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa, pa. Aha, kochani, jeszcze byłabym zapomniała. Zapraszam was w czwartek na pierwszy odcinek nowej serii postapokaliptycznej, która mam nadzieję przypadnie Wam do gustu. Będzie ona lecieć w tej chwili zamiast klejnotów w czwartki o siedemnastej. Klejnoty oczywiście wrócą na kanał, ale za jakiś czas, ponieważ ja niestety nie mam czasu, żeby nagrywać tyle serii, żeby, wiecie, żeby po prostu było więcej niż dwie serie na kanale. No, chciałabym, ale nie jestem w stanie. Weź tu, mój drogi, jeszcze zrób kolejny blok noży. Dlatego serie są dwie i będą po prostu zamiennie. Dziesięciolecia to jest moja główna seria, nad którą najbardziej się skupiam i na której mi w tej chwili najbardziej zależy, ale Post-Apo jest moją autorską serią z autorskim wyzwaniem, z zasadami, które wymyśliłam wspólnie z Alicyjką i dopracowałam wspólnie z członkami Discorda małych simtuberów, na które również Was serdecznie zapraszam. O, widzę, że idę, idzie matka nas odwiedzić. No więc tak, zapraszam Was w czwartek na pierwszy odcinek i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, a tymczasem życzę Wam miłego simowania. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!